Hej moi kochani, jestem Merlin i witam was w kolejnym odcinku z naszego poradnika do Minecrafta. Dzisiaj nauczymy się biegać, skakać oraz kucać, czyli podstawowych ruchów, które pomogą wam w eksploracji świata i podczas budowania. Zaczynajmy! Na wstępie chciałem wam powiedzieć, jeżeli coś wam nie będzie wychodzić, nie przejmujcie się, z czasem się nauczycie. A więc jak już wiecie, klikając W możemy iść do przodu. Jeżeli natomiast chcielibyśmy się szybciej poruszać w Minecrafcie, możemy trzymać klawisz W i nacisnąć Ctrl. Lewy Ctrl. Ctrl znajduje się w lewym dolnym rogu waszej klawiatury. Więc aby biec, klikamy W i Ctrl. Widzicie, nasza postać biegnie. Po prostu szybciej się porusza. To samo możemy zrobić nacisnąć bardzo szybko dwa razy W i przytrzymując to W. Widzimy, postać biegnie, czyli szybko wciskamy dwa razy W. Jak widzicie, bieganie pozwala nam szybciej poruszać się po świecie. Sami możecie po prostu zobaczyć, że jest to podstawowa technika, którą będziemy korzystać. Możecie się zastanowić, dlaczego warto biegać. Bieganie jest bardzo przydatne przede wszystkim przed ucieczką przed potworami, bądź po prostu jeżeli się chcemy szybko poruszać po dużych obszarach. Pamiętajmy jednak, że bieganie zużywa pasek głodu, czyli zawsze musicie mieć jakieś jedzonko. Tak, teraz widzicie już, przez to, że biegnę, zużyło mi się trochę paska naszego głodu i zjem sobie kurczaczka, żeby go załadować. Kolejną ważną techniką jest skakanie, to już sobie omówiliśmy w ostatnich odcinkach. Aby skoczyć, klikamy ten podłużny klawisz na, do, na dole naszej klawiatury o nazwie spacja. Trzymając go, widzicie, nasza postać skacze. Sami zobaczcie, skakanie jest bardzo proste. Teraz połączymy technikę biegu i skoku. Jeżeli chcemy szybciej pokonywać przeszkody, możemy połączyć bieganie ze skakaniem. W tym celu przytrzymujemy klawisz W i naciskamy Ctrl, a następnie spację. Czyli W, Ctrl i teraz przed przeszkodą naciskamy spację, aby wskoczyć na nasz domek, bądź przeskoczyć jeden blok. Czyli jeszcze raz W, Ctrl i spacja. Jeszcze raz W, Ctrl i spacja. Tak jak już wcześniej mówiłem, jeżeli wam coś nie wychodzi, nie przejmujcie się, ponieważ jak to się mówi, trening czyni mistrza. Kolejną bardzo ważną techniką w Minecrafcie jest kucanie. Kucanie pozwala nam poruszać się ostrożnie i zapobiega upadkowi z wysokości. Aby kucać, naciskamy klawisz Shift. O co tutaj dokładnie chodzi? Wyobraźmy sobie, że jesteśmy tutaj na tym bloku i chcemy iść jak najbliżej krawędzi. I zobaczymy, w końcu spadamy na dół. Tutaj jak widzicie nic nam się nie dzieje, bo jest różnica tutaj tych wysokości, jest tylko jeden klocek, ale wyobraźmy sobie, że byłaby tutaj wielka, wielka przepaść. Wtedy możemy nawet zginąć. W tym celu, aby iść tutaj jak najbliżej krawędzi, klikamy lewy Shift, wtedy nasza postać kucnie i trzymając wciśnięty Shift, przechodząc do krawędzi, nawet jeżeli chcę iść dalej na prawo, to jak widzicie nie spadam. I w taki sposób mogę się teraz przy krawędzi poruszać. I jak widzicie nie spadam po prostu na dół. Jeżeli natomiast puszczę teraz Shift, dalej nie spadam, bo nie, bo nie trzymam klawisza W, żeby iść do przodu. Natomiast jeżeli będę miał wciśnięty klawisz Shift, pójdę do przodu i puszczę Shifta, to postać po prostu spadnie na dół, tak jak to normalnie się dzieje. <laughs> A co ta panda tu siedzi? Oj, już stała. Hello. A więc jak widzicie, kucanie jest bardzo ważne podczas e, właśnie przemieszczania się przy krawędziach, bądź budowania, jeżeli byśmy budowali jakiś most. Wyobraźmy sobie, że tutaj chcielibyśmy teraz zbudować most, tylko załóżmy nasz domek byłby tam gdzieś w powietrzu u góry. No to w taki upadek, jeżeli nie byłoby tu wody, prawdopodobnie zakończyłby się naszą śmiercią. Bądź jeżeli pójdziemy sobie kiedyś do Netheru, czyli do piekła, tam nie ma wody, tylko jest lawa, czyli po prostu się spalimy, więc warto tą technikę opanować. Jak widzimy, klikamy Shift i nie możemy spaść. Jakie są, słuchajcie, ćwiczenia, które możecie zrobić dla Was? Spróbujcie pobiegać po otwartym terenie, aby przyzwyczaić się do sterowania. Pamiętajcie o uzupełnieniu paska głodu jedzeniem. To, co można też zrobić, to ustawić sobie kilka bloków w jednej linii. Co mam tutaj na myśli? Na przykład ja sobie wezmę tutaj i pozbieram sobie trochę tutaj bloczków, na przykład tego właśnie tutaj dirtu, czyli tej ziemi, i ustawimy sobie je na wysokości dwóch bloków, czyli na przykład coś takiego, i możemy spróbować sobie tutaj po nich skakać. Na przykład coś takiego, pyk, pyk, pyk. I teraz załóżmy, że biegniemy i musimy tutaj skakać. Pyk, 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 pyk. Tu możemy jeszcze wyżej skakać. Oj. Coś takiego na przykład. I możemy sobie tutaj teraz wskakiwać. Spróbować ćwiczyć skoki. Jeżeli nie jesteście pewni, możecie kliknąć Shift. I w taki oto sposób możecie sobie tutaj się przemieszczać bezpiecznie przy krawędzi. Wow, a to była burza w Minecrafcie. I słuchajcie, dzięki takim właśnie ćwiczeniom, jak na przykład to, można się bez problemu nauczyć kontrolowa-, kontrolować ruchy podczas budowania. Możemy też właśnie budować sobie w taki sposób, że na przykład będziemy chcieli deseczki sobie tutaj postawić, czyli klikamy Shift, żeby nie spaść, i teraz możemy się patrzeć w dół i próbować tutaj coś zbudować. I teraz możemy na przykład tutaj podskoczyć i w taki sposób możemy się budować. Teraz mam wciśnięty Shift i możemy się budować do góry. W tym wszystkim najważniejsze jest to, aby się nie przejmować, jeżeli wam coś na początku nie wychodzi, ponieważ sterowanie wymaga trochę praktyki, ale z czasem nauczycie się płynnie biegać, skakać i kucać. To już wszystko na dzisiaj. Nauczyliśmy się biegać, skakać oraz kucać. Trzy bardzo ważne umiejętności w Minecraft. Pamiętajcie o regularnym ćwiczeniu tych ruchów. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję. Ja jestem Merlin i do następnego. Cześć!